Po prostu. W to miejsce włożyliśmy taką białą, ale stwierdziliśmy, że jak już mamy robić jeden, to tak naprawdę zróbmy od razu wszystkie, będzie święty spokój. Wyglądają taki, a za chwilę przenosimy się do... Cześć, witajcie gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, wielkie, wielkie, ogromne dzięki z tego względu, że całkiem teraz niedawno przeskoczyliśmy 500 tysięcy wejść na naszą stronę, na nasz kanał. Także dzięki, dzięki.
Dzięki!
Lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. No i co? I to, jeśli to, co robimy, wam się podoba, no to co? Łapki w górę, komentarze, piszcie, co tam myślicie, co u was i w ogóle, za co nas lubicie.
Jak pogoda? Tak?
O, piszcie, za co nas lubicie.
No, to jest dobry pomysł.
No to się tutaj narobił bałagan, niestety. Okazało się, że nam się namiot zawalił. Namiot się zawalił. Ściana się zawaliła. Trzeba go na nogi postawić, bo nasz magazyn wygląda niezbyt dobrze.
Jak nie możesz.
Ja nie chcę, żeby to... Ja?
Logika.
No nie wiem.
Jak się to tak wbija, to nie jest tak, to nie tak. Dobra, jak mocniej pociągniesz, to spróbuję go.
Tylko że ja nie mogę już mocniej. Pomóc ci?
A?
Pomóc ci?
No.
A, no to dobrze.
Na to?
No pewnie. One są tak nisko?
Proszę?
Tak nisko?
Jedna jest niżej, druga wyżej. Hałasuje, strzela.
Czemu?
No bo haczy tam, wiesz, takie łożyska powinny być. Wiecie co, słuchajcie, to jest las, nazwijmy go hodowlany, tak? Gdzie po prostu produkuje się drewno. W związku z tym możemy sobie porównać, jak wygląda tutaj i jak śpiewają ptaki, a za chwilę przenosimy się do... A teraz jesteśmy w lesie takim dzikim, gdzie wszystko rośnie sobie jak chce.
No hejka, słuchajcie, zabieramy się za wymianę tych uszczelek, które wcześniej znaleźliśmy gdzieś tam w sklepie. Więc tak, pierwsze co to jest, należy kręcić. Ok. Jedno. Słuchajcie, coś takiego jest. To jest do odkręcania zapieczonych śrub. Taki preparat. I kwestia jest tego rodzaju, że tutaj te dwie nakrętki, myślę, że należałoby przed próbą odkręcenia zapsikać tym środkiem, z tego względu, żeby one nam puściły, tak? Bo to jest taki środek penetrujący, coś ale pewnie taki WD, ale jak chcemy się do tego dostać i żeby tutaj szkód nie narobić, to myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. O. Okay. Wiecie co, słuchajcie, jeszcze tutaj myślę, że warto by było, bo uważam, tak mi się przynajmniej wydaje, że znajdziemy takie o-ringi trochę większe. Oj! O, mamy coś takiego tutaj jeszcze, takie grubsze, nie wiem, czy znajdę, ale jeżeli się uda, to postaram się je również wymienić, tak? Z tego względu, że tutaj w tym miejscu gdzieś tam ta woda też sobie lubi kapać, uciekać, czy coś takiego, tak? Czyli później nam tutaj się osadza kamień. Także warto by było, jak już to robimy, to to też zmienić. A wiecie co, słuchajcie, od razu lecimy z tematem tutaj. Tak samo w przypadku W przypadku tych kranów też wymienimy te uszczelki. Dobrze. Słuchajcie, kolejny etap to jest kwestia odkręcenia tych tutaj nakrętek. Także będziemy musieli to zrobić przez żabkami, ale najlepiej przez jakiś ręcznik czy materiał. Chodzi o to kwestię, żeby tak złapać, tak? Dopiero później żabką i przekręcić, odkręcić. Chodzi o to, żeby po prostu nie poranić tutaj tej zewnętrznej części. Co, zabieramy się. Ok. Kolejny etap to należy to odkręcić, tak? Czyli tą część należy wykręcić z tego względu, że to w niej właśnie jest wkręcona uszczelka. Tak? Ok, puścił. Tu jest nakrętka i tu jest ta uszczelka. I wystarczy tylko zrobić to ileś razy.
Tą wyciągnęliśmy ze środka.
Będziemy mieli komplet.
Tą wyciągnęliśmy ze środka uszczelkę. Ona stara, wiadomo, to tam już zajechana. Po prostu w to miejsce włożyliśmy taką białą, ale stwierdziliśmy, że jak już mamy robić jeden, to tak naprawdę zróbmy od razu wszystkie, będzie święty spokój.
Tak jakby uszczelka trzymała, tak jakby tam wpadła. O. Ha, tu jest inna. I ona jest taka sama jak w tym. <clears throat> Jak w baterii od prysznica. Ta jest mniejsza. I tu jest znak zapytania. Tak, albo mamy do wyboru tak, żeby założyć tą i zobaczyć, czy będzie pasowało. To jest jedna opcja. Druga opcja jest taka, że bierzemy tą i odwracamy ją do góry nogami. Tylko że i tak, i tak pomimo tego nie zmienimy wieku gumy. A to też ma wpływ, bo ona jest bardziej sparciała, twarda.
Ok, wymieniliśmy i teraz tak, wymieniliśmy tą, ta jest mniejsza. Ok, zobaczymy. Dobrze, to nic się nie stanie, puścimy wodę, zobaczymy, czy będzie ok. Na pewno z jakiegoś powodu ona była większa założona, ale no co, liczę na to, że być może nam to wystarczy i że ta uszczelka przytrzyma. Okay. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, tutaj widać tam na dole, że ona wchodzi, także może mi się uda zbliżenie zrobić. Ok, o teraz tu widać, widzicie? Także dociska. Czysto teoretycznie powinno być wszystko ok, ale zobaczymy, tak? Wodę puścimy, to woda nam wszystko tutaj pokaże, wyjaśni.
11, 12.
12. Prezentacja kranu.
Już odkręcać?
No. Działa. Pięknie.
Działa.
Super. Pyk. Super. Sukcesem. Operacja zakończona sukcesem. Uwierzcie na słowo.
Dobra robota.
Chodzi przeuroczo. No. Aha. To co? Do miłego w takim razie i do kolejnych odcinków. Jeśli film Wam się podobał, łapka w górę. Jeśli uważacie, że to katastrofa, no cóż, łapka w dół. Pozdrawiamy w takim razie i zapraszamy na nasze kolejne filmy. Do miłego i do zobaczenia. Na razie, hej!